Dzieńdoberek, moi drodzy, ja jestem Poland Man, a oto przed wami kolejny odcinek z Overwatcha. Tym razem mamy insurekcję.
Dwadzieścia lat po zwycięstwie nad Omnikami nadal daleko nam do pokojowego współistnienia. Budowa nowego domu dla Omników w Londynie miała być pierwszym krokiem na drodze ku lepszym relacjom między ludźmi i robotami. Ale to nie mogło się udać. Zrzeszający Omników ekstremistów Sektor Zero przypuścił atak na Kings Row. W jego wyniku zginęły setki ludzi, a tysiące musiały uciekać z przejętego przez nich terenu. Teraz ekstremiści polują na tych, którym udało się przeżyć zamach. To może być zarzewie nowej wojny między ludźmi a omnikami. Chyba że ich powstrzymamy. Dowódca Morrison zlecił naszej grupie wyzwolenie miasta. To moja pierwsza misja, a zarazem jedyna szansa, żeby ocalić mój dom. Mam nadzieję, że nie jest za późno.
Mówi Morrison, oby twoja bomba zadziałała, Torbjorn.
No i lecimy z tym. Widzieliście tu właśnie, o co chodzi? Mam nadzieję, że dobrze było słychać, tak jak na czarnych chmurach. Jeśli nie widzieliście najnowszego odcinka, to radzę wam tam wpaść.
Kings Row trzyma Unieszkodliwić, zanim będziemy mogli zrzucić ładunek. Wszyscy posiadacie drona pozwalającego hakować terminale obrony przeciwlotniczej.
Tu kapitan Amari. Pierwszy węzeł obrony przeciwlotniczej jest za rogiem. Aha, Reinhardzie, proszę nie szarżuj tam w pojedynkę.
Nie śmiałbym, pani kapitan.
Rozpoczęcie hakowania. Do jego zakończenia ktoś musi zostać przy terminalu.
Grupa, Sektor Zero zbliża się do waszych pozycji.
Tak samo jak wcześniej, tak samo jak wcześniej włączyliśmy sobie tryb łatwy, bo, ale nie tym razem, że to moje pierwsze, tylko że insurekcja jest najtrudniejszym overwatchowym eventem z archiw, jaki jest. I chyba większość przyzna mi tu rację.
Widzisz, nie masz się czym martwić, młoda.
E, kto mówi, że się martwię?
No, zapomniałaś zawiązać buty.
O! Ej, chwila, nie mam sznurówek w butach.
Ale Reinhardt prankuje Smuga. Okej, wy tu se haku, wy tam se latajcie oczywiście.
Wykrywamy sygnał.
Skończyliśmy tutaj. Kapitana Mari, gdzie jest kolejny węzeł obronny?
Na placu, przed wami.
Ale ta skórka do Torbjorna jest zarąbista, szczerze. Wy se tam latajcie, no bo po co oczywiście hakować, skoro można przeciwników rozdymać, ja tu zostanę.
W ogóle to też dla was spojrzenie na to, jak się gra.
Jesteście osłonięci na tej pozycji. Uważajcie na ataki ze wszystkich stron.
Jak się gra z reworkowanym Torbjornem na tym trybie. Więc, jak już mówiłem, to moje pierwsze archiwa, więc nie mam porównania. Stary Torbjorn kontra nowy Torbjorn. Nie.
Powinniście być blisko ostatniego węzła. Znajduje się w katedrze na końcu ulicy.
Haha.
Wykrywam dużą liczbę sił sektora zero. Idą w waszym kierunku.
Spróbujcie mnie powstrzymać.
To tylko draśnięcie.
Okej, mam dość. Na solówę go! Raz, dwa i trzy.
Wróg niszczy moją wieżyczkę.
Desantowiec jest...
Zbliża się desantowiec.
M- moje autorstwo, kurde.
Niesamowity potencjał.
To ja to zbudowałem.
Ładunek aktywny. Zaczynamy sekwencję startową.
Szkoda, że Torbjorn to tak świetnie zmontował, że to się będzie rozgrzewać całe trzy minuty.
Naprawdę myślisz, że zadziała?
Sam ją zbudowałem. Oczywiście, że zadziała.
Brzmi przekonująco, nie ma co.
Zadziała, ale dopiero za... za trzy minuty. A cztery, mówiąc konkretnie.
Uważajcie na wysiekacze. Nie są silne, ale mogą rozerwać ładunek na strzępy.
Stupid Dumkow. Dumkow. Ja biorę tego.
Odeprzeć wroga od ładunku! Nie mogę dokonać tutaj napraw. Musi zostać w jednym kawałku, póki nie dotrzemy do drzwi.
Podkręcam płomień! No proszę, a nie mówiłem! Potrzebował tylko chwili, żeby się rozgrzać. Czyli jest gotowy, żeby wyruszyć? Jeszcze nie! Mogłem się domyślić.
To jest takie, to jest takie typowe. O. Zaraz. Nie, no ja myślałem, że się ten... No, tam był wybuchacz. A ja go nie zauważyłem. Bo ja usłyszałem ten dźwięk, jak on się pojawia. I użyłem ulta, żeby go powstrzymać odruchowo. Ale nie wiem gdzie, ale nie wiedziałem, gdzie on wylądował. Kurde.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Nie, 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 nie. Dobrze. Dobrze. Dobrze, Reinhardt.
Torbjornie? Co to za dźwięk?
Chyba mamy kolejny mały problem.
Kolejny mały problem.
Mały problem.
Nieważne, zajmijcie się obroną ładunku.
To tak... Ale na serio, to jest takie typowe.
Uważajcie na tego bastionu. Pilnujmy, żeby ładunek nie został rozwalony.
A. Nienawidzę bastionów! Mam czterdzieści pięć procent celności. Moja wieżyczka! Nie niszczyć mi wieżyczki! Aaaa! O ja cię. O ja cię. Chwilę nam zbili ładunek ze stu procent do dziewięćdziesięciu procent.
Generatory działają, systemy napędowe uruchamiają się. Jeszcze tylko chwila. Spokojnie,
Haha. Ten ult Torbjorna jest... Może nie radzi sobie tak zadymiście. Może nie radzi sobie tak zadymiście jak wcześniejszy ult. Bo jeszcze był, bo jeszcze grałem w Overwatch, kiedy Torbjornowi ulta zmienili. Ale się sprawdza. Naprawdę się sprawdza.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Oh yeah.
<laughs>
Eskortujcie ładunek do elektrowni.
Gdyby miał ten... <laughs>
Wszystko będzie w rękach Torbjorna. Grupa, dobra robota. Przekazuję stery dowódcy Reyesowi. Amari bez odbioru.
Mówi Reyes. Najnowsze dane wywiadu Blackwatch mówią o dużej liczbie sił sektora zero w elektrowni. Spodziewajcie się szturmowników, eksterminatorów, bastionów i paru O R czternaście.
Nie, dziodu.
Pilnujmy, żeby ładunek nie został rozwalony, zanim nie dotrze do...
Haha. W ogóle gdyby Torbjorn jeszcze wtedy wynalazł tą ciężarówkę z materiałami wybuchowymi z czarnych chmur, to nie miałby problemów z rozgrzewaniem. Jakby ta się ciężarówka rozpędziła, to by już byłoby po problemie. Jestem zarąbisty. A jam ga... Jestem... Jestem niepowstrzymany. Gdzie, gdzie, gdzie? Co, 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 co? No, no, na solówę, no. Dawaj, dawaj, dawaj. No właśnie. Mi będzie wieżyczkę niszczył.
Trzeba się było nie zbliżać. Pokaż im, co potrafisz.
Ej, on jeszcze żyje.
Moja wieżyczka jest pod
Ciekawe, czy wieżyczka przeżyje wybuch.
Nie mogę leczyć ładunku. Musimy zapewnić mu ochronę.
Grałem wprawdzie ten insurekcję i dotarłem już do tego fragmentu, ale w sumie nie zwróciłem na to uwagi. Zobaczmy.
Nie powinniśmy się odsunąć dla bezpieczeństwa?
Radzę wam schować się za moją tarczą! Dzięki bardzo za zaufanie.
Natychmiast otwórzcie drzwi. Poziom energii jest krytycznie wysoki.
Zrozumiałem.
Uwaga! Przeżyła wieżyczka, haha.
Energii wewnątrz elektrowni. Wyeliminujcie pozostałe jednostki sektora zero. Skupcie się do O R czternaście. Towarzysze, zostały trzy cele.
Haha. No na solówę go wziąłem, kurde.
Myślałem, że wyjdzie. No, nie no. Jezus. No. A. Czuję się jak ten stary Torbjorn. Nie no, mam dość.
Cel wyeliminowany. Przejdźcie do następnego.
Łys! W ogóle to doleciało do niego. Daj. No, nie no. Ja. You are dead. Not big surprise. To jest piękne. A dobrze, moi drodzy. To na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, dzwoneczka oraz komentarza pod tym filmem. Oczekujcie na odwet. Do zobaczenia i cześć.